Pamiyntōm, jak mi tu pieścionek dŏwoł, ôn mioł take zgrabne paluszki. I ôn zarŏz se przy chace, kery bōł podobny, a potym sprawdza. Ô, tyn! Zaznacōny, ôn bōł taki przystojny, taki przystojny. A
koleba. Jeden to mało.
Przystojny, przystojny, przystojny. Zaznacōny, zaznacōny. A tyn taki borocek. Ô Jezusicku, tyn to chyba bōł tyn. Zarŏzki bydymy sprawdzać, ale jŏ wōm powiym w ôgōle, co mie tu sprowadza, co mi sie tu w ôgōle przitrafiło.
No jasne.
Dacie rady mie wysłuchać, bo to je strasznie ważna sprawa. To sprawa życia i śmierci, miłości i w ôgōle. No, ja tu stanã, bo jŏ tu wszyskich chopōw ôgarniōm wzrokiym. Bo jŏ tu tego mojigo jedynego chopa szukōm. Jŏ je wiedźma tam spod tyj Babiej Gōry, no bo wiycie, tam w Ôrawce i tam w Zubrzycy, jŏ tam kejś pōmiyszkiwała z mojim bratym Wiaterym. Jak my byli młode, mōj brat Wiater i jŏ wiedźma. A dlaczego wiedźma? Bo jŏ zawsze wszystko wiym. No, ale do pewnego momentu, do pewnego momentu. I my se to tak hulali tam po polach, tak my se lŏtali. Jŏ se tak po tym lnie tam lŏtała. Wiater to tak ludziōm, turystōm śniegiem ôdstawalił, jak my tak hulali. I potym Wiaterek takie, a ôstatnio taka grupa turystōw szła tam pod Markowymi Szczawinami, jak my tam tym wiatrym, my tam, brat Wiater tam suł, a jŏ tam z boku, jak jŏ tōm szufelkōm tym śniegiem tam machała. A niy byliście to wy? O Jezu. A na pewno niy. Tylko gupole chodzōm w takōm pogodę. I jŏ wōm powiym, ô co chodzi, ô co chodzi. I jak my to tak z bratym Wiatrym tam z Zubrzycy, Ôrawicy, my se tam tak hulali po polach, sie gōrale sie wkurwili, zdenerwowali. Pułapkã na mie zastawili. Za nózkã mie chwycili. Mōj brater Wiater uciekł, a mie sznureczkiym zawiōnzali, do kōmōrki wciepali i powiedzieli: „Jak sie uspokoisz i ôdpracujesz te wszyske krzywdy za tych turystōw, za te nasze pola stratowane, to my ci pozwolimy żyć, nawet może sie wydŏsz za kogoś, za jakigoś żeniaca piyknego”. No i jŏ przystała, niy? <laughs> Ôbiecali, że bydzie chłop, to żech sie zgodziła, niy? A wiōnecek tu na dole, to je taka tam, taka budka ku uciece. Poszłach tam kiedyś w nocy i żech se wiōnecek uwiła. Jakeś sianko tam turysty zostawili, niy posprzōntali za sobōm. Wiōnecek taki mōm, niy?
No i powiym, co było dalej. No, ôbiecali mi tego jakigoś tam Józka, Henka czy innego. No i było to wesele w tym kościele tam w Orawce. Orkiestra grała.
Na trzy czwarte.
Orkiestra tam grała.
Z szacunkiem.
Para młoda sie ustawiła, ale jŏ je sprytnŏ baba. Jak ta młoda, jak ksiōndz sie pytoł tego młodego, to niy wiym, czy to Henek bōł, czy Józek. A co sie tak śmiejesz? To jeszcze z tej sukienki weselnej. No, jŏ sie jako panna młoda ôblykła, tylko tyn, a to za chwilę, bo welōn mi sie stracił. I tak, powiym wōm, co sie stało. I ksiōndz tak mówi do tyj pary młodej, jŏ żech stała tam z tyłu taka przebrōnŏ, coby mie niy poznali, niy? W piyrwszyj parze, miyndzy druhnami. I ksiōndz sie pyta: „A czy ty tam, Józku, pobierzesz za żōna, a tam Kasieńko, niy?” I jak mioł już wsuwać tyn pierściōnek na palec tyj młodej, jŏ tak sprytnie miyndzy nimi żech paluszek wystawiła. No widzicie, patrzcie, jakie tu mōm takie, no bo ftoś mie tam sieknōł, ksiōndz mie świyncōnōm wodōm po tych paluszkach pierdyknōł, no i no, krew sie leci, ciōngle mi sie tu coś leje. Ta świyncōna woda chyba przeterminowanŏ była, no. No i jak sie ludzie wkurwili, że miyndzy młodych wchodzę, ale ôn mi to do połowy tyn pierścionek nasadził, niy? Ale ksiōndz ta przecherał tam w tyj Ôrawce, to niy mogę mówić na świynty cholera, bo znowu jeszcze coś będzie. Ôn mi tyn pierścionek szybko ściōngnōł. Zamieszanie sie zrobiło, zamieszanie sie zrobiło, a przed Ôrawkōm tam kole straży pożarnyj, widzieliście, niy? Tam już takie... A, bo jŏ wōm jeszcze jednego niy powiedziała, jŏ wōm jeszcze jednego niy powiedziała, jeszcze jedno. Bo jak mie te ludzie chycili, to jŏ mojego brata Wiatra, jŏ zadenuncjowała. Bo mi ludzie powiedzieli, że bydzie jeszcze przystojniejszy chłopok, jak, no, mojego brata im, no, wydōm, wydōm, no. No to żech brata tam jeszcze przed weselem zawołała, ôni go w beczułeczkę, a tam, jŏ do niego tam, jŏ tam do niego pomachała, mówiła: „Tu jest takie dobre winko, takie dobre winko, tam jest takie dobre specjały jak tu na stole”. I brat se chcioł skosztować, se tam skoczył, a tam jedyn ze strażakōw tym szpuntym tam zaszpuntowoł, brata Wiatra mi zamknyli. No i wtedy to wesele było, że no, ôbiecali tego żyniaka, niy? Przystojnego, niy? I a co sie potym stało? Wszystko piyknie kwitło. Ôd marca po jesiyń maj bōł.
Piyknie zielono, zimy tego, lato zimy niy było, bo brat Wiater zamkniynty, chmur niy mioł fto przywiać. Słōnko świeciło. No ale wiycie, to tak było. No i może dokōńczã teroz do tego poprzedniego wōntku, niy? No. I jak jŏ w tym kościele tam, no, tego chopa chciała, niy? To tyn strażek, tyn głōwny strażek. Wyście byli na tym weselu?
Ja, u tego fojermana, niy?
No to tak coś mi sie widzi. Coś mi sie tak widzi, coś mi sie tak widzi, ale to zaroz, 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 zaroz. Rozpoznajã, bo tam taki strażak bōł w takij kurtce czerwōnyj. Dobra. I ôn tak tyn szpuncik tak, niy? Jak jŏ tam z kościoła uciekała szybko galopym, no tyn szpuncik tak, tą siekiereckōm dup. I tyn wiater sru, niy? I ta panna młoda miała welōn taki bioły, a jŏ chciała tyn welōn bioły. No, niy dość, że tyn paluszek taki tu posiekany, tyn welōn bioły ulecioł kajś tam. Jŏ taka już w białej sukni ubrana do tego wesela, tak. I za tym welōnym leciała, no jak panna młoda, no bez pierścionka może być, ale jak bez welōna? Panna młoda musi mieć welōn. Jŏ szybko poleciała za tym welōnym, a brat Wiatr jak tyn welōn szarpnōł za sobōm, jak ôd razu chmury naszły, jak sie kurzawica zrobiła i zawieja, ôd razu z maja sie grudziyń zrobiōł. Niy wiym, jak to było dalij na tym weselu, no niy wiym, niy wiym, ale lotōm, lotōm, lotōm ôd wsi do wsi, ôd Zubrzycy Gōrnyj do Dolnyj, Ôrawkã żech całōm już ôbiegała i szukōm tego mojigo żyniaca, niy? No wiōnek, wiōnek, to już mŏ dupã roztrzaść, bo już sie zesech, ôn bōł już taki, no, ôn lepszy bōł, no. I tak lotōm, i lotōm, i lotōm, i tak sie przyglōndōm tych wyznaczōnych, zaraz tu sprawdzã.
Wiysz, jak leci, bo to wiysz.
Paluszki pokażę. No, by sie nadoł, ôbrōnczki niy mioł. By sie nadoł, by sie nadoł, ale tamtyn chyba inny bōł. Tamtyn chyba inny bōł, a tyn? Paluszki. I tyż by sie nadoł. Jezusicku, wszyjske wolne chopy. A tyn by sie nadoł naznaczōny? Niy, teroz niy mogã wybrać. Cholera jasna. To jŏ sie zastanŏwiã, jak mōm tu trzech.
Musisz ich wyprōbować.
Ale wiycie co, coś mi sie zdaje, że tamtyn bōł trochã mniyjszy. Ale jŏ mōm pōmysł, jŏ mōm pōmysł. Jŏ tyj młodej, co tam była, ôna tego żyniaca widziała, dōm tu notesik, coby zapisywała wszyjskich chłopōw, co sie tam bydōm kryńcić z młodymi dziołchami.
A długopis? A wam, to mōm pisać?
A was przekupię.
Pieniążków nigdy dosyć, nie? Każdy ode mnie pieniążek dostanie. Bo jak se zobaczycie takiego młodego, śwadnego, no, przystojniejszego ôd tych trzech, ôn był jeszcze bardziej przystojny. Ôn był taki dziołchy, jŏ wōm gŏdōm, niy ma tu takiego.
Niemożliwe.
Podobny był, ale z babą siedzi.
No to już my sōm wybawili, niy ma takiego.
I jŏ wōm tu rozdōm, jŏ wōm tu rozdōm banknocikōw nigdy. Podobno jakiś u was tu, bo u nas na Babiej Górze Nowego Ładu niy ma, ale podobno tu jakieś nowe łady, nowe wały i podobno każdy tego plusa tu u was bierze. To my tu u was, to jŏ tu rozdōm, jakbyście widzieli takiego młodego żeniaca, gotowego do ślubu i wiecie.
Dostała?
Dwa razy doniesie. A co, no, co wy myślicie, że rozwody na...
Za darmo?
Nikt nie chce drugiego. Proszę, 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 proszę.
18 plus.
Każdy dostanie pieniążek, co by mi tutaj za co by nie było, bo za darmo umarło.
Za jeden nie będę.
Za darmo umarło.
Babia Góra to tak wygląda, jakby to...
Chodzi o to, a ta dziołszka będzie zapisywać, jak tam znajdziecie jakiegoś Staśka, Józka gotowego do żeniacki. No wiecie co, byle nie był żonaty, bo to za żonatych to sie nikt nie chytŏ, nawet wiedźmy. Bo jednak wiedźmy sōm honorne, honorne sōm wiedźmy. To mi tam dajcie. Dajcie mi to, podpisujcie.
Ta mateczka to nas w zeszłym roku uczyła, jak zakładać, nie?
Tak, tak, tak. Każdy, a ktoś to, mam nadzieję, tu każdy, o, dziękuję wam, młody chłopcze, ty tam, no, że to filmujesz, każdy przekupiony.
On jest w telewizji.
Każdy przekupiony, przekupiony, nie ma tam tak. Żeby nie było, że ktoś potem znajdzie mi tego żeniaca i coś ode mnie będzie chciał jeszcze. Nie, zapłacone. Zapłacone. I widzicie, tam jest plusy.
Tak.
Modne plusy ostatnio.
Modne plusy, ja ci dam modne plusy.
Plusów nigdy, nigdy za mało plusów, tak? Jeszcze ktoś nie ma?
A, ten, bo się spóźnił.
To ta, co notuje, jeszcze takie czerwone dostanie. A co będzie za darmo notować? No. To wiecie co, no.
Nie jesteś taki przystojny, nie dostaniesz.
A ten sie migŏ. A ten sie migŏ.
Ale miglanca tu macie. Ale miglanca mŏcie. Kasy niy chce, patrzcie, no ale nadziany facet tyż by sie Ale co mi tam na Babij Górze?
nadoł.
A jeszcze przy ôkazji, zanim
polecę. O, zobacz, jakie ma palce!
No.
10.
Bierz go.
Bierz go!
Bez ôbrōnczki, bez pierścionka. Jŏ jeszcze wōm szybko, szybko powiym, cobyście sie tam na gōrã niy pchali, bo tyn diablak to niy na darmo diablak sie nazywa.
Teraz gŏdŏsz, babo.
Był tam moi koledzy zbóje, to tam kiedyś z diabłem kramarzyli, taki zbój, ten taki najważniejszy, taki przystojny był, Jezu, ale sie żenić niy chcioł. Ôn se chcioł zamek wybudować i ôn z diobłami se pokramarzył i tam mu diobły kamiynia nanieśli, tu z kamieniołomów, ale to wiycie, jak to je w tych bajkach, kur zapiał, ôstatni tyn kamiyń na tyn wybudowany zōmeczek spadł. No i te kupa kamiyni na strysie sie zrobiła i diablak tam mówił na to. I tam, a tam jeszcze w Żebie, to tam zbójnicy mieli jaskinie. Jeszcze tych skarbōw niy znaleźli. Ile tam złota, srebra, tych zrabowanych tam pierścionkōw i tych kielichōw ôd pana na Orawskim Zamku. Szukajōm, szukajōm, tam krzyżyki na skałach sōm, ale nikt jeszcze niy znŏlŏz. A czy jŏ wiym? <laughs> To, czy jŏ wiym, kaj to je? To niy powiym, byle kōmu niy powiym. <laughs> A jak sie fto bydzie chcioł żenić, w Weseli Chozrawie, zapraszam wszystkich. <laughs> Piniōndze potrzebne, czy ôd zbójōw, czy niy, ale sie przydadzōm. To jŏ wōm piyknie dziynkujã, ci, co wyznaczyni, niych sie niy bojōm, bo tamtyn bōł przystojniejszy. <laughs> Polecam dalej szukać. A jeszcze mōm pytanie, za Zawojōm jeszcze je jaka wieś? Je tam jakaś wieś, bo tak lotōm ôd wsi do wsi.
Jest jeszcze, jest.
W Zubrzycy już żech szukała tam w dworku jakichś moniakōw, powiedzieli, że jacyś nawiedzeni ludzie tam dzisiej byli. Szkoda gadać, rzeźbiŏrz chcioł mi aniołka dać. Niy godzã sie na to, a rzeźbiŏrz taki lichutki bōł, widzicie, tam robił Jezusicki, tam rzeźbił, tam w tym dworze, w tym skansenie. Ale to niy ôn, taki
Niy ôn.
No, Bōg zapłać. Ale dobra, Boga w to wierzymy, to wszystko przez tego farŏrza, przez tego ksiyndza, co tyn pierścionek w ôstatnij chwili chycił. A wiycie, niy? Że jak sie pierścionka niy nałoży, ślubu niy ma, niy? A tu tyle kawalerōw macie. Ani jedyn pierścionka niy nosi, ani jedyn prawie. A tyn młodziak nosi?
To ten! By sie zdało, by sie zdało. Jak wy sie tu mocie, dziołchy, fajnie, jak wy sie mocie fajnie, samych żeniakōw tu macie. Każdy chętny, każdy.
A żaden obrączki nie ma, nie?
Każdy, no.
Jakoś się tak trafiło.
No.
Zaraz na drugą
stronę. A jeszcze zanim wyjdę, to wam powiem, tego, co jŏ szukōm, to ôn tyż niy mŏ ôbrōnczki. Bo tyn ksiōndz, jak tōm ôbrōnczkã mi z tego palca ściōngnōł, to tyn ksiōndz powiedzioł, że wiedźma tōm ôbrōnczkã złotōm zabrała i poleciała, nie? Nikt tej ôbrōnczki niy widzioł. Ani jŏ, ani młoda, ani młody. Niy ma tyj pierściōnki, dlatego jŏ tak po tych palcach. <laughs> Ja na tych palcach tak patrzała, czy może ta ôbrōnczka tam jest, co sie straciła, co sie zgubiła. No, to jŏ wŏs już żegnōm, bawcie sie dobrze, to jŏ tam do Skawicy polecã.
Brat Wiatr coś nawieje.
A brat Wiater mŏ dzisiej ciynżkõ robota. Ôd Poznaniŏ już szuka tego żeniaca, bo mu mówili, że podobno na zachōd wyjechoł. A Poznań to chyba na zachodzie, nie? Tam coś ô Frankfurcie mu nadawali. No, ôn tam szuko, jŏ tu szukōm, może znajdymy. A brat mi wybaczył, brat mi wybaczył to moje zachowanie, bo brat... A zresztą, niy byda wam gŏdać, niy byda wam gŏdać, no. A prŏwda jest taka, co chce sie mie pozbyć. No, no. Bye.
To my, korzystając jeszcze z tej przerwy, też mamy drobne pamiątki z pobytu w Zawoi. Z Łowicza.
Z Zawoi w Łowicz.
Lecimy. Każdy sobie wybiera, przebiera.
Wyroby domowe. Regionalne, domowe.
A w zeszłym roku
wykupili.
Ewa,
Ewa,
Bardzo dobrze.